Witam serdecznie. Tu z pieskiem komentujemy partię. Białymi Borys Spasski, czarnymi Paweł Keres. Ćwierćfinałowy mecz pretendentów, taki pierwszy w Rydze w sześćdziesiątym piątym roku. Spasski wygrał te mecze pretendentów, w sześćdziesiątym szóstym walczył o Mistrzostwo Świata z Pietrosjanem, ale przegrał. Ale zobaczcie, jak on grał w partiach pretendentów, bo to trzeba zobaczyć, to wybitny zawodnik. I proszę, nie boi się obrony Juliusza Ursusa Niemcewicza. Wariant goniec G pięć. Tak zwany wariant leningradzki. Nie wiem, co skąd taka nazwa. Chyba na Lenina spadł grad, czy coś takiego, nie pamiętam. A może, haha, Lenin wysyła, no nieważne, coś takiego. H sześć. Co ciekawe, Keres tak grywa nawet w meczu o mistrzostw, w sześciomecz, w pięciomeczu Mistrzostwa Świata w czterdziestym ósmym roku. Miał być sześciomecz, ale zniechęcili. Fajna. C pięć. No widzimy, podrywa, a ten D pięć nie boi się zająć centrum, zdobywa przestrzeń D sześć, E trzy, E pięć. Centrum zamurowane, ale w stylu Rubinsteina odbije skoczkiem, nie będzie miał zdwojonych pionów. Ruch białych. Kombinujemy jak Borys Spasski, syn Wasyla. Jak ktoś będzie miał problem, to piesek modernistom, młodym youtuberom podpowie. No widzimy, piesek spokojnie znosi. Keres był nazywany wiecznie trzecim. Wiecznie trzecim, bo był tym, który nie grał meczu o Mistrzostwo Świata, a, ale był rezerwowym do meczu o Mistrzostwo Świata. I wiecie, mecz o Mistrzostwo Świata grało dwóch. Aktualny mistrz świata i pretendent do tego meczu. Pretendent. Nie żadny kandydat, czy tam coś, jak mówią szachowi analfabeci. O proszę. Oddaj, Pawle, parę gońców. Nie chcę. Hetman C dwa. Tu centrum jest zamknięte. Wzajemnie zablokowane łańcuchy piątkowe. I domyślnie pchamy pionka na E cztery. Najlepsze pole dla skoczka jest na D trzy. A może uda mi się pokazać. Skoczek C trzy.
Wieża E osiem, ale na razie poszedł sobie tu. Chce jednak B cztery zagrać. Hetman E siedem, jak widzimy, F trzy prowadzi mu walkę na całej szachownicy. I tu Keres nie wytrzymał. Zobaczył króla, postanowił otworzyć pozycję i teraz bić, przepchnąć, nie, re-, nie reagować. Kombinujemy jak Borys Spasski. Myślimy dziesięć sekund. Myślimy, myślimy. Spasski miał trochę pecha. On był mistrzem świata juniorów. Chyba do lat dziewiętnastu wtedy było. Przed nim był Oscar Panno, Argentyńczyk. A potem miał problem z przebiciem się. Czekał w kolejce. Smysłow był, Pietrosjan, Tal, oni musieli być mistrzami świata. Korcznoj nie mógł być mistrzem świata. Stein, wiecznie czwarty. Jeszcze tam paru. F cztery, zamknął mu hetmana, będzie go atakował tutaj. G pięć, no to <laughs> no G trzy, otwórz. Skoczek H pięć, widzimy. Ostro jak kostro. Hop. Zbije, po biciu zbije. I co teraz? Kombinujemy jak Borys Spasski, syn Wasyla. Borys Spasski, syn Wasyla. Muszę niedługo kończyć. Trzeba z pieskiem iść na spacer. Piesek lubi chodzić na spacer. I uwaga. Psa nie można ży- żywić sztucznymi kulkami. Psa ja karmię kiełbasą, boczusiem, schabikiem, czymś dobrym. Dlatego widzowie kochani, musicie oglądać moje filmy, dobre filmy. Bo jak oglądacie tych młodych youtuberów, co to ani B, ani M, ani kukuryku bez programu, a program tylko pokazuje ruch, to tylko gorzej gracie. Oni was ogłupiają. A im ich Legion Roszatka. To nie ma sensu. O, wieża. Sam Keres otworzył linię. Tu, tu, tu. No to nie. Tu, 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 nie. Ten goniec fatalnie stoi.
Kombinujemy jak Keres. Ten, jak Spasski. Pamiętamy, że Keres był naprawdę wybitnym szachistą. Pecha miał. O, miał doskonałe wyniki w trzydziestym ósmym roku Keres. A potem, no niestety, wojna go rzuciła. Był po złej linii frontu trzy razy. No i grywał z Alochinem w Mistrzostwach Europy w Niemczech, w Pradze, do generała, generalnego gubernatora Franka, którego tam ktoś ostatnio chwalił z naszych tych ministrów inteligentnych. Przyjeżdżał na Wawel. Tam Ewę zagrał dwa czy trzy razy. No oczywiście Jefim Bogolubow. Jefim Bogolubow. W dziób, w dziób. No i gońca trzeba zachować. Goniec E jeden. Jak widzimy, czarny król obnażony. Oj, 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 nie denerwuj się. Coś tu lata. Nie wiem, skąd wleciało. Nie denerwuj się, obronię cię. Patrz tutaj. Koń G siedem. No jeszcze parę ruchów, Lunka. B cztery. Prujemy. Poszerzamy front walki. Poszerzamy front walki. I teraz chcę wskoczyć tu i tu. Zaatakował pionka. No i w dziób. I powstał podparty, wolny pion D. Ale to, że on, pozycja zrobiła się nagle wygrana, nie wiadomo kiedy, Keres nie zauważył. Teraz wygrywa wszystko. Goniec G trzy wygrywa, skoczek B pięć, no ale można zagrać i D sześć. Wieża D jeden, grozi D siedem, goniec G trzy, a <laughs> Keres idzie do ataku. Skoczek jeszcze idzie, tiu. Ponieważ skoczek broni, można hetmana przerzucić. I skoczek C siedem. I co teraz? Wieża C osiem. Kombinujemy jak Borys Spasski. On to pięknie gra, a on tu jeszcze będzie kombinował. On tu jeszcze będzie kombinował.
No trzeba te piony rozbić. Zobaczcie, że wydaje się to, czarny ma przewagę przestrzeni, to czarny atakuje. A on se poszedł. Ni w pięć, ni dziewięć, skoczkiem do centruma. No i nie może bić, bo goniec broni. Hetman B dwa. Łapie przekątną. Oj, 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 oj. No się nie przejmujemy. Wieża C jeden. Goniec E pięć. Już są bezpośrednie groźby skoczkowi. I kombinujemy jak Spasski. Spasski zaczyna fajer. Gra o Mistrzostwo Świata. Zrobione trzydzieści pięć ruchów. Tam grano tempem dwie i pół godziny na czterdzieści posunięć. Po czterdziestu posunięciach odkładano. Więc generalnie w trzydziestu posunięciach partia się rozstrzygała. No, jeżeli nie miała być odłożona. Potem się odłażało. Siadały mózgi komputerowe, czyli radzieccy analitycy. Analizowali. Teraz się nie odkłada, bo można włączyć komputer. Kto ma mocniejszy komputer, ten by wyanalizował. Proszę. Fru! Uderzenie w najmocniejszy punkt. No nie może bić. Nie może bić. Goniec wraca, nas tam poleciał na bandę. Widzimy, te czarne pola są słabiutkie. I goniec G cztery. Wszystkie białe figury wchodzą jak przysłowiowe masło. I co, i co ma czarny zagrać? Czarny w zasadzie jest w cugcwangu. Goniec czarnopolowy ruchu nie ma. Wieża nie bardzo. Skoczka F pięć trzeba bronić. Hetman ruchu nie ma. Oddał piona. No to wpadł na siódemkę. Mógł, mógł się poddać oczywiście, no ale jeszcze parę ruchów pomachają. Co teraz? Kombinujemy jak Spasski. Tu Spasski wykazał wielką klasę. Tu zwracam uwagę, że Keres sam obnażył swojego króla. No, moderniści tego nie zrobią. Hetmanem wrócił, piona wziął, a tu zaatakował tego na E cztery. Oj, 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 oj. Goniec bije E sześć. Goniec bije D sześć. I hetman bije E cztery. No, biały król się trzyma. Pionek więcej jest. Fantastyczny skoczek.
No, próba aktywności w dziób. No i tu proszę, jak go pięknie kasuje. Podciąga wieżę. Dożynki. Ale H trzy. Tu robi selufcik, a też nie puszcza hetmana na G cztery. Teraz hetman może bić, grozi wieża F osiem z matem. Teraz hetman nie ma co bić, grozi wieża E pięć. A teraz o. I poddał. Ciekawe dlaczego. Dostaje mata. Fantastyczna partia Keresa. A jeszcze, a jeszcze niesamowita Spassky'ego. Spasskiego. A się przejęzyczyłem. To pies mi troszeczkę spłoszył. Wariant leningradzki. Zobaczcie, trzyma. Keres nie może podskoczyć. Keres lubił żywą, figurową grę. Tu otworzył linię F. Czarne są w debiucie. Wieże rozdzielone. Uzyskał podpartego wolnego pionka i ruszył. I łączy teraz. Klasyczna zasada, będzie prowadził piona i będzie atakował króla. Będzie stwarzał dwie groźby, jak to mówią niektórzy, walka przeciwko dwóm słabościom. No. Skoczek zajął doskonałą pozycję i wycofał się po piona E cztery. I tu nie jest problem z pionem, problem jest z gołym królem, doskonałym skoczkiem, brakiem koordynacji czarnych, a tu już, to już jest forsowne matowanie. I tu podziękował. Ja dziękuję za uwagę.